Це відео має допомогти вам вивчити відповідну лексику на лотніску. Аеропорт. ЛОТніско. Літак. Самолот. Термінал. Термінал. Зліт. Старт. Posadka. Lądowanie. Zlitna smuga. Pas startowy. Posadkowy talon. Karta pokładowa. pasport, Paszport. Wiza. Wiza. Rejestracja. Odprawa. Bagaż. Bagaż. Ruczna poklaża. Bagaż podręczny. Zważyć bagaż. Zważyć bagaż. Bagażny transporter. Taśmociąg bagażowy. Oformlenie bagażu. Odprawa bagażu. Zagubić bagaż. Zgubić bagaż. Tablo. Tablica lotów. Zatrymka rejsu. Opóźnienie lotu. Skasowanie rejsu. Odwołanie lotu. Mytny kontrol. Отправа цельна. Митник. Цельник. Прикордонний контроль. Контрола пашпортова. Вихід на посадку. Брамка. Вхід до літака. Вейще до самолоту. Стюардеса. Стювардеса. Пілот. Пілот. Ремінь безпеки. Пас безпеченства. Awaryjna posadka. Lądowanie awaryjne. Miejsce w prochodzi. Miejsce przy przejściu. Miejsce biele wikna. Miejsce przy oknie. Magazyn duty free. Sklep wolnocłowy.